Dzień dobry, nazywam się Maciej Gierasimiuk i jestem psychoterapeutą w nurcie lowenowskim. W tym nagraniu opowiem o takim mechanizmie, w którym jesteśmy bardzo skupieni na potrzebach innych osób. Czyli jesteśmy wyczuleni na to, czego ktoś potrzebuje i na to, w jaki sposób to zaspokoić, jednocześnie zaniedbując siebie i swoje potrzeby. Bardzo często nawet nie pamiętamy wtedy o swoich potrzebach. Więc odnajdując się w tym mechanizmie, bardzo często określimy siebie jako ratownik, pomagacz i można też to tak opisać, jakby to, po co ja jestem, to żeby być dla ciebie. To, jaką, jaka jest moja funkcja w życiu, to żeby reagować na potrzeby innych osób. A kiedy mam powiedzieć nie, nie pomogę ci, to przeżywam to jako coś agresywnego, coś złego, coś, czym robię krzywdę drugiej osobie. A już najgorzej, jeśli powiem nie, nie pomogę ci, bo muszę się zająć sobą, na przykład odpocząć. To to wtedy takie osoby z tym, z, z tym mechanizmem bardzo często czują się jak zły człowiek, kiedy tak robią. Więc od razu zatrzymując się, sprawdź, jak masz ty, jak byłoby teraz wypowiedzieć takie słowa. Nie, nie pomogę ci. Potrzebuję zająć się sobą. Zobacz, jak twoje ciało reaguje na wypowiedzenie takich słów. Czy pojawiają się jakieś uczucia, opór, czy czujesz się dziwnie z tym? I jeśli jakaś część ciebie silnie reaguje na to, coś się dzieje uczuciowo, to od razu spróbuj poczuć się tą częścią na chwilę i sprawdzić, ile ta część ma lat. Czy to jest z tobą od zawsze? I po prostu zostań z tym wglądem na chwilę, niech to się mieli w środku. A ja jednocześnie powiem o innych cechach tego, e, tego mechanizmu. Jedną z nich jest to, że kiedy pomagamy komuś, to czujemy, jakby to była powinność. Związana z tym, z, z tym brakiem odmowy oczywiście. Czyli tak jakbym pomagając komuś z minusa wchodził na zero, a nie na plus. Czyli pomaganie komuś to nie jest taka fajna przysługa, coś co mogę dobrego kogoś, dla kogoś zrobić, tylko to jest norma. Jeśli tak masz, również zacznij to zauważać. I jednocześnie ja wiem, że jest dużo osób, które są bardzo mocno skupione na sobie i na swoich potrzebach i bardzo mocno oczekują, że wszyscy zajmą się ich potrzebami. Pewnie. Ale to nie o nich jest dzisiaj nagranie. Dzisiaj o tych osobach, które raczej znajdują się w mechanizmie muszę pomóc. Jak ktoś ma potrzebę, to już ja muszę zareagować. To o tych osobach dzisiaj jest to nagranie. I kiedy tak mam, kiedy tak żyję, to warto zwrócić uwagę, że tak reagując ciągle na potrzeby innej osoby, ja opuszczam siebie.
Że kiedy widzę potrzeby innych, to bardzo możliwe, że nie widzę swoich. I sprawdź, jak to jest żyć wiele lat w takiej sytuacji, kiedy mówisz sobie co chwila, ty poczekaj, twoje potrzeby tam kiedyś. Ty nie, ty nie musisz potrzebować, ty, ty mało potrzebujesz, zajmijmy się kimś innym. To jak to jest czuć się tak w środku? Jak się czuje ta część, która ciągle słyszy nie teraz, kiedyś. I spróbuj odczuć to w sobie, bo jeśli pojawi się smutek, to jest to dobry smutek. To jest dobry wstęp do pracy. To jest to smutek, którym dobrze się terapeutycznie zająć i to jest wstęp do tego, żeby zacząć odzyskiwać siebie. Bo bardzo często taka sytuacja, czy sam ten smutek, on się bierze z przeszłości. Możesz sprawdzić, czy twój smutek jest dzisiaj, czy on tam jest od bardzo długiego czasu. Pewnie będzie różnie. Więc jeśli on się bierze z przeszłości, bardzo często związany jest z parentyfikacją, czyli takim mechanizmem odwrócenia ról w rodzinie, kiedy jesteśmy bardzo dostrojeni do potrzeb, uczuć, stanów rodzica. Czyli kiedy rodzic jest smutny, to ja automatycznie muszę się jakoś dopasować, może rozweselić. Kiedy rodzic oczekuje, że ja mam być świetny, no to ja muszę być świetny. Czyli ja reaguję na rodzica, a nie rodzic na mnie. Czyli ja jestem po to, żeby być dla kogoś. Czyli to, od czego zacząłem to nagranie. Czyli tak mamy w dorosłości, to się bierze z tego, że ja od początku taki miałem być. Na takiego mnie było zapotrzebowanie, powiedzmy. I ma to właśnie konsekwencje w dorosłym życiu, w tym byciu czujnym na inne osoby. Pracujemy nad tym w kursie online o parentyfikacji. Link znajdziecie w opisie, jeśli chcecie nad tym głębiej pracować. A wracając do historii takiej osoby, to jest to historia, w której już jako dziecko mieliśmy być w jakimś sensie dorośli. Mieliśmy być ponad to, kim jesteśmy. Bardziej dorośli, spokojniejsi, lepiej reagujący na uczucia innych. Czasami wymagali od nas tego rodzice, a czasami wymagała po prostu tego sytuacja. Czyli jeśli rodzic był w jakimś sensie smutny, ciągle w depresji, chory, no to naturalnie możemy czuć przymus wejścia w rolę, która jest ponad nasze siły jako dziecko. I oczywiście my sobie z tym poradzimy. Tylko jaki będzie koszt tego poradzenia sobie? Bo koszty mamy dzisiaj w dorosłym życiu. Bo też to było normalne i często jest normalne dzisiaj w polskich domach to, że, że dzieci są ponad swój wiek i często zachwycamy się tym, jakie super dziecko, jakie dorosłe. Tylko nigdy wtedy nie myślimy o tym, jakie ono koszt, koszty płaci za to, że jest takie dorosłe. A kosztem jest przede wszystkim utrata dzieciństwa. Jestem dorosły, nie mogę być dzieckiem.
Czyli kosztem naszym jest to, że nie mogłem być beztroskim dzieckiem. Nie mogłem, nie, nie mogłem być beztroski i nie martwić się o to, czy jest mi bezpiecznie. Traciłem w jakimś sensie to, że mogłem nie martwić się tym, jakie mają problemy dorośli. Kosztem jest też taki brak poczucia, że jak puszczę kontrolę, to świat się nie zawali. Wszystko jest okej. Tam był kiedyś ktoś dorosły, kto trzymał pieczę, było bezpiecznie. Więc dzisiaj ja mam w sobie uwewnętrznione to bezpieczeństwo, że ja nie muszę wszystkiego kontrolować swoją siłą umysłu i siłą woli, że spokojnie, jak puszczę, też będzie okej, świat się nie zawali. Kosztem będzie często to, że nie potrafię zaufać innym, że nie jestem w stanie w jakimś sensie poddać się bliskiej mi osobie z zaufaniem, że ona też się mną zajmie. Tylko ciągle zawsze muszę trzymać kontrolę i pewien rodzaj dystansu, bo ja nie znam tego uczucia, nie znam ufnego oczekiwania, że świat odpowie na moje potrzeby, bo po prostu kiedyś tak nie było. Kosztem jest też obraz siebie, który mamy po procesie parentyfikacji, którym często, nie zawsze, ale często jest to, że czujemy się kimś ponad, kimś lepszym, kimś wyższym, kimś bardziej ogarniętym, pomagaczem i ratownikiem, a nie kimś, kto czasami może nie dawać rady, kto może potrzebować pomocy, odpoczynku, czyli normalnym człowiekiem. A na koniec kolejny duży koszt to jest nieumiejętność przeżywania radości i przyjemności w życiu, a zamiast tego wchodzi kontrola i poczucie powinności. Więc trochę tych kosztów jest. Ja wymieniłem oczywiście parę, jest ich znacznie więcej. A zatrzymując się znowu, sprawdź, jak byłoby to powiedzieć u ciebie. Czy ja mogłem być beztroskim dzieckiem? Czy ja mogłem nie martwić się problemami dorosłych? Czy ja mogłem się nie martwić tym, że czy jest bezpiecznie? Bo jeśli nie, to zobacz, jak byłoby powiedzieć do siebie słowa. O, chyba musiałeś szybko dorosnąć. Chyba nie było szansy, żebym się cieszył beztroskim dzieciństwem. I być może będziesz mógł do siebie też powiedzieć: przykro mi, naprawdę jest mi przykro. I w taki sposób przywracamy łączność z tą częścią nas, która musiała być poświęcona, żeby stać się pomagaczem, ratownikiem, kimś wyczulonym na potrzeby innych. I to jest świetny początek pracy. Jeśli macie chęć pracować nad tym głębiej, świetnie pomaga tutaj psychoterapia indywidualna.
I zapraszam też do kursu online o parentyfikacji, o którym już mówiłem, który, do którego link znajdziecie w opisie. Tam będziemy pracować zarówno od części takiej merytorycznej, teoretycznej, jak i wglądowej, tak jak ja teraz zadaję pytania, jak i przed, i przez intensywną pracę przez ciało, czyli tam już jest intensywnie emocjonalnie często, dotykamy tych uczuć, często je też wyrażamy. No i odkrywamy siebie przede wszystkim w tym. Więc serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w następnym nagraniu, które z kolei będzie o własnych potrzebach i o tym, w jaki sposób mamy problemy z zauważeniem, z uznaniem swoich potrzeb i z, czasami ze zwróceniem się do świata o to, żeby zareagowało na nasze potrzeby. Do zobaczenia.